Za chwilę nastąpi poświęcenie ziemi pod budowę kościoła i Krzyża Świętego, który już jest ustawiony.
Najdostojniejszy księże biskupie, ordynariuszu diecezji świdnickiej, panie wojewodo, prześwietne duchowieństwo z księdzem infulatem i księdzem proboszczem na czele, wielebne siostry zakonne i wszyscy, którzy zostali przywitani przez waszego księdza proboszcza. Zbliża się bardzo ważny moment. Przygotowaliśmy się do tego momentu, sprawując Najświętszą Ofiarę. Cieszę się, że moje stare oczy widziały, że tak wiele was, kochani moi, przystąpiło do Komunii Świętej. To znaczy, że jest wasz ten rytm wiary na odpowiednim poziomie. I dlatego też mam nadzieję, że ta dzisiejsza ofiara mszy świętej, sprawowana przez tylu kapłanów, pomoże, wyprosi u Boga wielu darczyńców, którzy pomogą wznieść tą świątynię ku czci naszej Matki i Królowej. Umie zatroszczyć się o człowieka, umie się zatroszczyć o jego egzystencję. I dlatego też ta troska powinna nie tylko dotyczyć strony materialnej naszego życia, ale tak jak zdecydował wasz ksiądz biskup ordynariusz, powinna także dotyczyć troski o naszą duszę nieśmiertelną. I właśnie Kościół Boży, tak jak to słyszeliśmy dzisiaj w pięknym kazaniu, którego oklaskaliście, że to ma być miejsce, gdzie na patenie, którą kapłan w momencie ofiarowania Ma tylko hostię, a my możemy położyć tam swoje sprawy osobiste, rodzinne, państwowe. To wszystko, czym żyje społeczeństwo. A kiedy nam się nie uda pewne rzeczy, to może kiedy sumienie nam mówi, że nie postąpiliśmy należycie, to możemy zanurzyć w kielichu, gdzie odrobina wina po konsekracji staje się krwią pańską. Skorzystajmy i dlatego też te świątynie, które po II wojnie światowej tak licznie powstały na dolnośląskiej ziemi, to nie tylko troska biskupów, to także wielki wysiłek duchowieństwa. Ale wiecie, ja stary biskup, o którym wspomniano, że niedługo skończy 90 lat, wiem, kochani, że chociażby ksiądz po lokcie się urodził, jeżeli mu ludzie nie pomogą, to nic z tego nie będzie. I dlatego też ta wielka troska o to, żeby z Bogiem moglibyśmy się spotkać przy ołtarzu pańskim, jest potrzebna świątynia. I cieszymy się bardzo, że jest pan wojewoda. Ja wiem, że on był świadkiem niejednego budowy kościoła. Gdzie to zamilczmy w tej chwili, ale wiem, że nawet dzięki jego staraniom, kiedy był jeszcze burmistrzem takiego bardzo pięknego miasta, gdzie odbudował tak wspaniało ten stary pałac, który jest do użytku całego społeczeństwa, że wprowadził tam prymasa, żeby konsekrował tą świątynię, która została tam zbudowana. Liczymy na pomoc waszej dostojności. Program będzie taki. Ja myślę, że ksiądz biskup ordynariusz pozwoli, że teraz poświęcimy plac cały, a dopiero potem przemówi najdostojniejszy ksiądz biskup, ordynariusz i udzielimy wspólnie arcypasterskiego błogosławieństwa.
Ponieważ świątynia będzie ku czci Matki Bożej wtedy, kiedy ja będę stary odmawiał modlitwę po łacinie, bo taką umiem na pamięć poświęcenia terenu. Bardzo proszę, żebyście zaśpiewali, ale tak całą piersią Boże coś Polskę, polecając Panu Bogu i Matce Najświętszej naszą Ojczyznę. Adiutorium nostrum in nomine Domini et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gloria Patri.
Módl się za nami.
Królowo Polski,
Módl się za nami.
Dopomóż nam zbudować świątynię ku czci swojej. A teraz Boże coś Polskę, a my święcimy.
Boże, coś Polskę przez liczne wieki, otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki, o nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Ty, któryś
Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław
Powstała z grobu.
Ksiądz kardynał polecił mi wygłosić krótkie słowo i zawsze się czułem jego uczniem i dlatego chcę właśnie to życzenie wypełnić. Bardzo się cieszę, że udało mi się zdążyć na zakończenie, bo dzisiaj miałem dwie też posługi. Ksiądz kardynał wiem, że też był na dożynkach. Ja byłem również po południu w Czernicy w gminie Dobromierz, no i tam nam też trochę zeszło, ale cieszę się, że na końcówkę przyjechałem, gdy ksiądz kardynał dokonał poświęcenia ziemi, podbudowę kościoła i krzyża, który tam już jest umieszczony. Bardzo się cieszymy i Panu Bogu dziękujemy, że tak to się stało, że ksiądz kardynał wyraził taką chęć przybycia i że rzeczywiście dzisiaj przybył i dokonał poświęcenia, bo moi drodzy, ksiądz kardynał ma bardzo dobrą rękę. Wszędzie tam, gdzie poświęcał place, krzyże, podbudowę świątyń, tam te świątynie właśnie wyrosły i dzisiaj służą ludowi Bożemu do dawania Bogu chwały, też i do nabierania siły Bożej właśnie w tych świątyniach. Pamiętam, jak był rok 81, to były poświęcane place w Świdnicy, tu w Wałbrzychu. Tutaj sprowadził nawet księdza kardynała Glempa. To było krótko przed wybuchem stanu wojennego, jesienią w listopadzie 1981 roku. I ksiądz kardynał nasz z księdzem kardynałem Glempem objeżdżali tutaj właśnie dolnośląską ziemię i byli też w Wałbrzychu, wiem, byli w Świdnicy, a więc byli na tym terenie, gdzie dzisiaj jest diecezja świdnicka. Bardzo, a bardzo eminencji dziękujemy za przyjęcie tej posługi, za przyjazd do Wałbrzycha, miasta, które zna, bo przecież przewodził nam tu na dolnośląskiej ziemi a 28 lat. Trzymał w ręku pastorał, do dzisiaj jeszcze trzyma, ale wtedy właśnie jako ordynariusz, jako metropolita wrocławski, pamiętamy ten czas, to jest czas zapisany takimi złotymi zgłoskami w historii Dolnośląskiego Kościoła. I to będzie, prawda, trwać, jest to właśnie zapisane.
Dlatego bardzo eminencji dziękujemy za ten przyjazd, za kolejną obecność tutaj w Wałbrzychu, na terenie obecnej diecezji świdnickiej. Moi drodzy, przygotowujemy się do jubileuszu. To niecodzienny jubileusz, 90-lecie życia, które ksiądz kardynał będzie świętował w październiku, chyba 16 października, 17, 16, ale wiem, że uroczystość zewnętrzna ma być 16. Tak więc bardzo wszystkich prosimy o modlitwę. Panu Bogu dziękujmy za takiego wielkiego hierarchę, którego miała Dolnośląska ziemia.